Wybrałem się na wycieczkę do Krajenki, do Mańka na kapsalonę. Jak smakowało kapsalone, to się teraz nie będę wypowiadał, słuchajcie. Za mną widzicie odcinek, świeża ścieżka, już asfaltowa, Klukowo-Krajenka. Tam przed Krajenką jeszcze troszkę nie jest skończone, ale ogólnie ślicznie się jedzie. Zatrzymałem się na chwilę, żeby zobaczyć zachód słońca. Trochę wam pokażę. O. Jeszcze teraz tu się zatrzymałem, bo tam zaraz jadę niżej i to słońce po prostu nam zniknie. Powiem wam, że turbiny wiatrakowe sobie tam wachlują i nie wachlują zbyt pomału i powiem wam, że jest taki trochę wiaterek i <laughs> co niekorzystne, ten wiaterek wcale nie jest ciepły. Wiecie co, jest po prostu chłodno i jak zwykle z powrotem pod wiatr. W tamtą stronę było troszkę lepiej. Także fajnie było. Przejażdżka zaliczona, czas jechać do domu, uzupełnić elektrolity. <laughs>